Cześć, siemanko, tutaj Moron YouTube i dzisiaj będziemy grać w podmiankę i...
W dzisiejszym odcinku podmianki będziemy robić to, co zawsze robimy na podmiance, czyli...
Fandom FNAF! Kim jest Moron YouTube? Podmianka, odcinek szósty.
Zrobiliśmy to.
FNAF 6.
<laughs>
Cała playlista będzie pod spodem, tak pod spodem, tam na dole.
A o co chodzi w tej podmiance?
Nie możemy bardziej.
Bardzo dobrze, bratku, że spytałeś. Otóż... Baby.
Dobra, ja wygrałem.
Czyli za...
Czyli ja siadam.
Siadaj na tronie.
Dobra. Jeden z was jest w pokoju.
No way.
Właśnie zabił kogoś. Ta osoba leży na podłodze. Wchodzi jego współlokator. Sprawa jest taka, że wiadomo, ten, który dopiero przyszedł, zauważył to ciało, ale ten pierwszy nic z tego nie robi.
Czyli ja za... No,
No, chciałeś być. Ale chciałem.
ale że... Rozumiem.
Dacie radę. Odblokujcie swoje szóste zmysły.
Ja nawet piątego nie mam.
A wiesz, jaki jest piąty?
Zapach?
No widzisz, odblokuj szósty teraz.
Jego szóstym zmysłem jest alergia.
O! Dobra, mam lekki twist. Trup na ziemi wygląda dziwnie podobnie do osoby, która właśnie weszła.
Cześć stary, ogólnie to...
Co? Co tam?
Co to jest?
No to? No o co ci chodzi? No to nic.
Mamy tutaj.
Podmianka.
No leży chłop, no. Nic wielkiego, naprawdę. No bo
Znaczy, ale on ma takie
no co się...
Zabiłeś człowieka?
Mhm.
Podmianka.
Nie powiedziałbym, że zabiłem.
No to co on robi? Leży cały w plamie.
Tak właściwie nic mu nie zrobiłem, nic się nie stało, no. No po prostu nie żyje.
Czyli nie ty go zabiłeś, ale jest tutaj martwe ciało.
Nie. Tak, tak, no tak było, tylko właśnie. Też przyszedłem, tylko nie wrzasnąłem tak jak ty, bo...
Nie, okej, to... A czemu wygląda jak ja?
Nie wygląda.
Podmianka.
Czemu tak twierdzisz? Co, że jak ty, że może chciałem się coś ci zrobić, ale nie wiedziałem, że to nie ty? Nie. Stary, zostawmy go. Jakby to nie jest ważne.
No nie, to jest bardzo ważne, jakby trzeba zgłosić, co nie? Jakby mamy martwe ciało do...
Gdzie?
A gdzie się zgłasza martwe ciała?
Po co?
Podmianka.
No do policji, no.
Czy ja sobie sam odpowiedziałem na pytanie?
<laughs> Ale to się nic nie stało, przecież dostaniesz mandat w ogóle za niepotrzebne wzywanie. Jak ci tak przeszkadza, to go wyniosę, no ale dla mnie to kurwa może tu leżeć, no.
Podmianka.
Wiesz co, jak chcesz, to sobie go wynieś, ja nie będę nic z tym robił, bo dla mnie to w ogóle mi nie przeszkadza ten. No nie, zajmij się sobą, idź do tam swojego pokoju.
Ale to jest mój pokój.
Podmianka.
No dobra, ale chciałem skorzystać z ubikacji, a on tak trochę leży z głową w ubikacji.
No, a podnieś nogę, tak dla mnie.
Znaczy ja leżę z głową w...
No. Mhm.
No, okej, no i...
No. No kurwa, a jak śniadania nie jadłeś, no dawaj.
Dobra.
Większy krok i idziesz. To w ogóle nic nie przeszkadza. Mhm.
Ale mu głowa jest w kiblu.
Nie jest.
No jest!
Podmianka. Podmianka.
Ale to... Wiesz, to jak ten świstak, co ja się... To tak...
A może szybciej, jakby ja chcę się wysikać, a on tutaj z głową w kiblu. Pomóż mi może trochę, co?
Na rączki Bozia dała? Weź se go.
Słuchaj mnie. Jak tu się znalazło martwe ciało?
Nie wiem, ja nie... To ja zarobiony jestem, wiesz?
Podmianka.
Nie interesują mnie takie rzeczy. Ja akceptuję świat takim, jakim jest.
Podmianka.
Przyszedłem...
To zaakceptujmy to, że tu jest martwe ciało, a ty masz krew na koszuli.
Mhm. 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 Nie.
Podmianka.
Krew na koszuli! No. A skąd wiesz, to... Ja się przewróciłem.
Gdzie?
Po schodach.
Podmianka.
My mieszkamy na parterze.
O, w sumie dobra.
A to nadal trzeba wejść.
Przez próg?
Nie, jak do klatka jest trochę wyżej. Jak do klatki się wchodzi, trzeba wejść po schodach. No tam, z tamtej strony nie, ale z tej drugiej tak.
Podmianka.
Były, co? No co cię to, co, ale czemu robisz z tego igły widły? No mam koszulę, zobacz, zdejmę. Do prania. Nic się nie dzieje, naprawdę. No, chłop leży, a ty skomlasz.
A gdzie ja mam sikać?
W łazience.
Na co z ciałem?
Mnie nie boli, no.
To jest piąty raz w tym tygodniu, jak widzę ciało podobne do mojego ryja.
Leży. Nie. Nie.
Tak, nie, nie.
Nie, czwarty to... No dobra.
Czyli się przyznajesz? To ty zabijasz, ale...
Tak.
Skąd bierzesz bliźniak? Co ty zrobisz?
Podmianka.
Kim ty?
<laughs> Ja? Jestem mechanik. Mechanik ciał.
Dobra, super, to napraw ciało, wynieś je z domu, wymyj całą podłogę, daj mi...
Za późno. Nie udało się. Za mało zapłacił. Nie chciało mi się w tym guzdrać. Wiesz? Miałem mu zmienić Wygląd. I miał przypominać ciebie, bo to był twój sekretny wielbiciel. Ale umarł.
Jak?
Podmianka.
Czemu?
No bo nie żyje, no kto umarł i trudno. Nie, nie, bo ona tak... Przestań mi wchodzić na łeb. Ja jeszcze mam kilka ciał.
Podmianka.
Ja jeszcze mam kilku klientów, którzy jeszcze żyją. No, przyjdą i będzie więcej. Co ci to obchodzi? To jest w połowie moje mieszkanie też. Ja sobie mogę...
No tak. Ale nasz wspólny kibel, w którym leży głowa martwego gościa, który przypomina mnie.
To ty to mówisz. To jest twoja racja, ja mogę mieć inną rację.
Jaka jest twoja racja w takim razie?
Moja racja jest taka, że zamknij mordę i szczać, no. Dobrze, pójdę po tę głowę. No pójdę po... Tak ci przeszkadza?
No tak, bo blokuje mi kibel. Piąty raz w tym tygodniu.
Przecież on nie ma rąk. Ani nóg. Jak ci blokuje kibel?
Głową!
Głową?
Głową!
Głową, co? Nie ugryzie cię. Już nie mogę.
Podmianka.
Ugryzie cię, dobrze, no. Tak. Uważaj. Tak ci. Weź, weź.
Brałeś dzisiaj leki?
Brałem. <laughs> A na chuj mnie te leki psychiatryczne?
No musisz!
Ja biorę leki na nerwy, a nie na...
A! Co może mnie teraz zabijesz, tak co mnie dźgasz palcem? Go też zadźgałeś?
Przepraszam.
Co?
Chcę to
Ej, przestań, przestań, ej, pogadajmy, pogadajmy, pogadajmy.
Już gadałem. Masz problem, żeby iść do Wkurwiasz mnie, no. No co cię obchodzi to ciało? No proszę. Masz. Boże, no i co? No głowa, no. Ugryzę cię w dupę. No idź szczać już.
Yeah.
Jaki masz prompt babci dla nas, Brent?
Ojej.
Tańcz ze mną, póki czekamy.
O, zatańczaj Filip. Meduza Klementyna.
Jakby, czy kojarzycie te...
Kąpiel zaczyna.
W sensie... <laughs> Bo przyszło mi do głowy te AI TikToki z tymi Bigfootem i Yeti.
O, też o tym myślałem wcześniej, ale pomyślałem sobie, ale będzie to chujowe.
Co nie?
<laughs> Nie zawstydził się, co ty zrobiłeś.
Dobra, to w takim razie Dandrufin i Merra wchodzą do baru. A lekarz też baba. Jesteście Asterixem i Obelixem.
O kurwa, wiedziałem.
Panoramix wysłał was po niebieski kwiat i kolce, bo to nowy składnik do wywaru. W lesie nagle napotykacie Rzymian. Obelix, masz za zadanie być głośny, bo jesteś głodny.
Naprzód, Obelusie! <laughs> Czy ja cię łokciem wiem?
Obelus to zostawiaj.
Moje menhiry!
Asterixie, wstawaj.
Dajcie mi kurwa napoju, bo się zsikałem.
Asterix.
Obeliksie! Obeliksie!
O, Asterixie.
Jezu, jaki ty szybki!
Tak, słucham cię.
Znalazłeś już niebieski kwiat i kolce?
Nie szukamy dzików? Ja myślałem, że my dziki szukamy.
Dziki, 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 dziki to jest ten kwiat z kolcami.
Zmiana.
Czy ty możesz na Teutatesa chociaż raz słuchać Panoramiksa, jak mówi nam przepis na...
Nie no, ja kompletnie straciłem rachubę po tym, jak powiedział, że trzeba marchewki tam dodać. Naprawdę. To... Zupa bez dzika? To jak... Obelix... <laughs> To jak Obelix bez menhira. Gdzie jest mój menhir?
Właśnie dlatego potrzebujemy marchewek.
To teraz marchewek szukamy.
No myślisz, że od czego wychodzą niebieskie kwiaty kolce?
Z lasu.
Bardzo dobrze! Uczysz się, Obeliksie! Uczysz się na Teutatesa. Słuchaj. Poszedłeś do przodu. Poszedłeś do przodu, żeby znaleźć ten kwiat, tak?
No tak.
Powiedziałeś, że go wyczułeś.
No tak, ale to jednak była...
To gdzie on jest? Gdzie jest kwiat?
To jednak nie był kwiat.
Idefix!
Nie, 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 nie.
Jak on znajdzie kwiat przed tobą, to nigdy więcej nie...
Nie.
To nigdy więcej nie spróbujesz jeszcze raz.
Ja Rzymian widziałem. Oni tak ładnie pachną.
Gdzie?
No. Tam za tym drzewem, widzisz? Chowa się jeden. Widzisz?
Rzeczywiście.
No, co robi?
Rzeczywiście.
A rzeczywiście. No. Halo!
Nie, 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 czekaj, czekaj, nie mamy napoju.
Zmiana.
To ty nie masz napoju.
Ale to ja miałem zmianę.
A, sorry.
<laughs> On ma niebieski kwiat. Teraz trzeba znaleźć kolce.
Kto z nas jest mądrzejszy w tej duecie?
W tej duecie?
W tym duecie.
No widzisz, jeszcze się uczysz mówić. Źle ci było.
Zmiana.
Mówiłem ci, nie pij tego napoju, wychlałeś cały kociołek. Miałeś do niego wpaść za dziecka? Tak, wpadłeś. Super, ekstra. Nie wiem, kto ciebie tam rzucił, nie mam zielonego pojęcia. Pewnie Panoramix, on się dziwnie zachowuje, ale...
Ale Panoramix to alkohol!
Nie alkoholik, magiczny napój.
Panoramix jest magicznym napojem?
Nie.
A Panoramix to alkoholik.
Nie możesz być alkoholikiem, jeżeli nie ma alkoholu. Tylko ma...
Zmiana.
On ma swoje własne problemy, dobrze?
Nie zwracajmy uwagi, mamy zaopatrzyć go w niebieski kwiat z kolcami.
Czy to ważne, jeżeli tam stoi Rzymianin?
No on ma ten niebieski kwiat.
To mamy przyjemne spożycie. Panie Rzymku! Panie Rzymku!
No i patrz, no i ucieka.
Zmiana.
No zaraz przyprowadzi całą armię i co ty to na to?
A jak ci napluję do mordy, to będziesz miał wywar?
Zmiana?
A jak ci naszczam do mordy, to jakbyś trochę skosztował tego wywaru, nie? W sumie nigdy nie próbowaliśmy.
Wiesz co, nie wiem, czy to jest...
Zmiana.
Że ja? <laughs>
No zajebisty pomysł!
No, weź się połóż tutaj, a ja ten. Czekam.
Ty, ale to nie masz... A pan... Musiałeś, serio?
Zmiana.
Asterixie, ty z takim podejściem to niczego nie osiągniesz.
No ale ja patrzę realistycznie na sytuację. Tam jest Rzymianin, tam jest cała ich armia. Fajnie, jeden za drzewem, armia za górką.
Realistycznie ty masz metr wzrostu.
Realistycznie to ci zaraz wpierdolę.
Realistycznie to ja wpadłem do kociołka, jak byłem mały.
Realistycznie to mnie to obchodzi.
Asterixie, musisz przestać, musisz zacząć kontrolować swoją złość.
Falbana ci znowu nagadała, tak?
Jaka kurwa falbala moją miłością jest Shamping. Ty drogi smoka nie oglądałeś? Shamping, ty rasisto. Przepraszam, oplułem cię. To z tych nerwów. I zresztą głodny jestem. Zjadłem dzika i pobił Rzymianina. Moje życie nie musi opierać się na żadnych kwiatach i kurwa kolcach. Ja chcę być prostym Obeliksem, co bije Rzymian. Czy mogę być Rzymianinem, co bije <laughs> Obeliksa? <laughs> Się zakolopowałem, przepraszam. Czy mogę być Obeliksem, czy nie mogę być Obeliksem?
No widzę właśnie. Czy ty zjadłeś niebieski kwiat z kolcami?
Co ty kurwa pierdolisz?
Zmiana.
No, właśnie, zmiana.
Do ciebie?
<laughs> Nie, dziękuję bardzo, nie zjadłem.
Zmiana.
A czy miał kształt dzika?
No, dziki kwiat.
A, w sumie moje instynkty mogły rzeczywiście zacząć działać w ten sposób. Tak. Tak.
Było uważać na lekcjach zielarstwa u Panoramixa.
A co ten kwiat robi?
Ty jesz, kurwa, nie wiem.
Ty jesz?
No ty jesz kwiaty i potem się źle czujesz.
Aha, myślałem, że ty je od jedzenia.
Nie.
A to dobrze wiedzieć w sumie. No to co?
Nie, właśnie ten kwiat powoduje, że się... Ty wpadłeś do kociołka, co nie? Patrzenia...
Tak, jak byłem mały, tak.
No, teraz jesteś duży.
Tak, a tam stoi Rzymianin. Możemy w końcu coś z nim zrobić?
Ojeju, to, że zapomniałeś swojego, kurwa, Bogu winnego tego pisiorka,
Nie zapomniałem, tylko go wychlałeś.
nie wychlałem.
Wychlałeś razem z kwiatem i kolcami.
Nie wychlałem. Sucho było po tym kwiecie, zresztą koliło mnie i...
Obeliksie, co zrobiłeś z wywarem? No i dobrze.
Patrz, jak to na kamerze wyglądało. Klęknij. Klękaj.
Czemu?
No cześć. To teraz zrobimy Harry'ego Pottera.
Okej.
Okej.
Dobra, weźcie sobie ołówki jako różdżki.
Okay. <laughs> A, wada wzroku.
Jesteście w Hogwarcie.
Szok.
Dobra, okej, spoko. Jesteście w zakazanym lesie. Łezowski jest trolem, który jest przekonany, że jest Harrym Potterem. A ty jesteś Harrym Potterem.
Nie. No dobrze.
Ty jesteś Voldemort.
Kiedy ten dzieciak się zjawi?
Dzień dobry. Znaczy, przepraszam. Dzień dobry.
Podejdź, brudne stworzenie! Czekam na bardzo ważnego gościa.
Czyżbyś spodziewał się Harry'ego Pottera?
Zmiana.
Czyżbyś spodziewał się ogra?
Nie. Czekam na chłopca, który niegdyś przypadkiem, głupi śmierdziel, przeżył. A ty jak stąd nie odejdziesz, to raczej nie przeżyjesz.
Zmiana.
A ty jak stąd nie odejdziesz, to będziesz musiał rozmawiać ze śmierciożercami, ponieważ ja nie kiwnę palcem na takie odrażające stworzenie jak ty.
Zapomniałem panu powiedzieć, ale jestem bardzo sassy trollem i nie chcę, żebyś mnie pan źle zrozumiał, ale ja też, ja się nazywam...
Czarny pan dla ciebie, panocku.
Ale tak bardziej z Egiptu, czy bardziej z Londynu? Bo pan...
Nie pamiętam, skąd był mój dziadek.
A, alright, bruv. Więc chciałbym panu <laughs> tylko powiedzieć, że ja jestem Harry Potter. Znaczy, ja jestem Harry Potter. Troll z lasu. Znaczy, czarodziej.
Widzę, że masz jakiś problem. Ja doskonale wiem, jak wygląda ten
Chuj. Zmiana.
Ten chłopiec Potter.
Zmiana.
Wiesz co? A jakie zaklęcie jest twoje ulubione?
Aha.
No.
Słuchaj.
Małżowina trola.
Jedlobus Waxus.
Do tego.
Dobry jesteś.
O, mógłbym się nauczyć tego nowego truku.
Masz szczęście, że z prawego ucha ja jestem lewouszny. <laughs> Teraz się szykuj.
Okej.
Ale wierzysz, że jestem Harry Potter już? Nie?
Zmiana.
Zaczynasz mnie przekonywać, on też jest taki brzydki.
To słuchaj. Rodzice mi umarli. I głupio ci.
Nie głupio.
<laughs> Zmiana.
No.
Głupio, przepraszam, no.
No. A wiesz, kto ich zabił?
Tylko ten...
Harry Potter.
Nie wiem, pewnie jakiś Trollwemort czy coś. Ja jestem Voldemort.
On był, to nazywają go ciemnozielony pan.
Jest żabą.
Zmiana.
Ciemnozielony, no niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Lub troll od Voldemorta.
Trole! Proszę biegać. O, tu są moje trole. I one teraz biegają.
Zmiana.
Czy one teraz nie biegają, bo są głupie. O, ty jesteś taki mądry, tylko nie rozumiesz.
Przyszedłem ci się przeciwstawić za zabicie moich rodziców. Troll.
Zmiana.
Co ty tutaj odstawiasz?
Odpierdalam taniec śmierci.
No, zobacz, co ja mogę pedancie zrobić z twoją różdżką.
Hibiskus!
Expelliarmus!
Nie ma! <laughs> Schowałem!
No nie, bo wyjebałem ja tobie.
Zmiana.
A gdzie? No widzę, masz.
A? Czekaj. Pana to! To nie mój!
Dawaj to!
Mój to jest! Pa jeszcze raz! O!
Nie ma.
Wierzysz mi, że jestem Harry?
Tak.
Tak?
Mhm.
A jak się nazywają moi najlepsi przyjaciele? Ibuprofen! Orzechus nerwus! Selerus!
To nie zabijesz mnie, ponieważ mam horkruksy, ja to jesteś głupi jakiś co? Ja tylko udawałem.
A, przepraszam.
Zmiana.
Nagini.
To niech się ubierze.
Nie ubierz się.
Zmiana?
Nie, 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 nie słuchaj go. Możesz być goły nago. I nago goły. A ty gadasz kocopoły.
A ty jesteś czarny.
Zmiana.
Pan.
O!
Ja nie lubię panów.
Wiesz co, nie mam nosa do takich jak ty.
Walczymy czy co, kurwa? Za moich rodziców i za moją ukochaną.
Posłuchaj mnie, troluch Potter.
Zmiana.
Winnie Potter.
Ja czekam Nie, nie wyglądasz, nie.
Zmiana.
Dobrze, pijmy się.
Jaka poza?
Jaka?
No.
Taka. Ewa da kadabra. No kurwa, oddawaj.
Zmiana.
Co pojebało się? Nie znasz wstawu.
Przepraszam. Protecto, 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 protecto.
Co? Nie ma takiego zaklęcia.
Nie możesz mnie dźgnąć.
Zmiana.
Aha, ajaj, jej!
Zmiana.
A! To boli! Przestań! Kurwa, ja też tak umiem.
O, ani kroku dalej.
Dobra.
Chłopiec, który przeżył. Umrze teraz.
Jak chcecie oglądać więcej nieśmiesznych rzeczy z nieśmiesznymi ludźmi, to pójdźcie oglądać. Dobra?
<laughs>
Jo!